Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym otworzymy dziesięć saszetek z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. No mam nadzieję, że ta kolekcja będzie zamknięta i będziemy mogli pójść w inną kolekcję, aczkolwiek no zobaczymy. Liczymy oczywiście na rarki i na karty, które nam brakują, chociaż jeszcze nie układałem albumu, więc może być ciężko, żebym wiedział, które karty nam brakują. I je... <laughs> A na początek mamy rarkę. Szkoda, że powtórka, ale to jest taki tak rarka, więc wkładamy ją sobie na wymianę. Będzie rarka Oblaka. No genial, no genialne po prostu. Miałem około chyba stu saszetek, więc zobaczymy, ile rarek na koniec nam wypadnie. Sarabia, Casio, Caceres, Semedo. Tu widzimy U siedemnaście, no oraz Draxler. Bo mam chyba sześć rarek, a rarka powinna wypadać jedna na czternaście saszetek. No czyli już chyba jest ponad stan i tak i tak. Chamberlain, Royce, Davo, Kroos, Benzema Dominator i D'Ambrosio. No mówię, z tymi rarkami piękna sprawa. Szkoda, jedna szkoda, że... Jeszcze nie tu rzucam. Że Panini nie zrobiło takiego czegoś jak Topps, że dają limitki w niektórych saszetkach, że na box musi być jedna limitka. To by było, wtedy Panini po prostu by było mistrzostwo świata. No a tak jednak Topps trochę ma lepiej, bo no nie ukrywajmy, otwieramy całego boksa i jest szansa na tą limitkę, a tutaj limitki jedynie z produktów i tych saszetek. Jezu, bo tu mam taką stertę papierów i one mi zaraz spadną. I no bardziej się opłaca multipaki i takie rzeczy kupować niż... O, tego nie miałem. Niż właśnie saszetki oddzielne, bo no tam nie trafimy limitki, nie? O, tu widzę już dobry traf, bo go nie miałem. Thomas, Laporte, Kroos. Już cztery karty specjalne? Eriksen, który no niestety miał zawał, ale fajnie jest go trafić, super. Eriksen. Di Maria. Sturtman. Faktycznie, cztery karty specjalne. To była saszetka, co dopiero. Suarez, De Ligt, Hazard, Alaba, Davis, no i Corinthians. Trzy saszetki. Jak tu trafimy jakąś rarkę, to <laughs> będzie po prostu coś wspaniałego. Możecie dać znać, jak wam idzie zbieranie rarek, bo no widzicie mi jak najbardziej dobrze. Casio, Sterling, trzy karty specjalne, a jest to Thomas, jest to De Ligt, no oraz Martial. No i ostatnie dwie saszetki. Tu może wam pokażę. Milinkowicz, Savic i Corinthians. I tek Icardi, Augusto, Thorgan Hazard i Trippier. I ostatnia saszetka. Avia, Müller, Ronaldo, Chiellini, Fati. No i tu widzicie pięćdziesiąty czwarty oraz Abia. Więc widzicie, kolejny odcinek, kolejna rarka. No chyba staje to się już po prostu takim must have'em, że musi być ta rarka. Co wam mogę powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Ja, jak to oglądacie, jestem najprawdopodobniej nad jeziorem, więc są to odcinki nagrywane trochę wcześniej, aczkolwiek, tak jak mówię, muszę wam coś nagrać, żebyście mieli co oglądać. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się i pamiętajcie, dzwonek, sub, komentarz i like. Dzięki, cześć!